Tu Muffin LPS, witam Was serdecznie i to jest już kolejny odcinek zakupów z Kinią. Dobra, tu jest pierwszy pet shop. Tutaj była taka różowa kość, to jest już moja czwarta kość. I okropnie chciałam mieć te dwie miseczki, takie podwójne. Bardzo mi się kiedyś spodobały. Tutaj jest moja kolejna ważka. Jest bardzo śliczna i ma bardzo ładne wzorki na skrzydełkach. I są tutaj takie fajne ciasteczka. Tutaj jest taka fajna krówka. Oczywiście z dziurką i ją wypatrzyłam gdzieś na YouTube w jakimś filmiku i mi się bardzo spodobała. To jest taki koszyczek i marcheweczki. To jest taki lisek z lodzikiem. No i to jest już mój drugi taki lisek. I ja mam jeszcze, właściwie mam zestaw tego, bo był taki lisek i taki jeden piesek z takimi długimi uszami. Tutaj jest mój drugi łabędź, bardzo mi się podoba. I są jeszcze do niego takie fajne okularki. Moje trzecie z tego kształtu okularów. Jest tutaj moja trzecia małpa oraz taka słodka sówka. Jest tutaj jeszcze taki stojaczek fajny. No i to były moje nowe pet shopy. Dzięki za oglądanie.